Siema dziewczyny, co tam?
Siema.
A no nic.
Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
No, chyba coś kojarzę.
No to ja jestem, witam. Cześć, co tam?
No nic.
Ile macie lat, dziewczyny? Halo?
Co?
Ile macie lat? Ile macie lat? Co za O, siema, siema, co tam, co tam?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Czy kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Nie kojarzysz?
Nie.
Cześć. Co u ciebie? O yeah! Muskuły jak u mężem tego! O kurde, dawaj! Napijamy się, dawaj! Muskuły! Kurde, dawaj! Dawaj, muskuły! <laughs> Dobre, siema! Co tam?
Dawid, masz live'a?
Mam live'a, chciałem ci nazwę. Debile.
Ty szmato, Dawid Jasper.
Ej, to kurwa szmato, co mnie wyzywasz?
Nie do ciebie, nie do ciebie.
A do kogo?
Do jakiejś laski, która mnie zeskipowała.
No też kurwa tepują. Czy kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Nie kojarzysz?
Nie.
Siema, witam, witam! W jakimś hotelu jesteście? W hotelu?
W internacie.
W internacie.
Patologia.
A kochasz Miśkę?
No!
Ej, lubisz Miśkę? Miśkę lubisz?
Siema mordy! Siemano, co tam u was? Witam, witam.
O, dziadek, jak tam?
Dobrze, Dawid Jasper, kojarzysz Dawid Jasper?
A gdzie jest zombie? A gdzie jest zombie?
Jaki zombie?
Rób smile, rób smile.
Nie.
Hollywood smile?
No, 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 no.
proszę cię. Proszę cię, proszę cię, proszę cię.
Debil. Zdaj mi tą komniarkę, gada ze mną.
Co?
Zdaj mi tą komniarkę, gada ze mną.
No nie no, Dawid, poczekaj, mam do ciebie pytanie.
Chyba. Cześć dziewczyny!
Cześć.
Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Tak, coś tam jest.
Witam, witam was, to ja Dawid Jasper. Co tam u was?
Fajnie, fajnie.
Jak macie na imię dziewczyny? Jak macie na imię?
Zosia i Ania.
Ile macie lat?
A 16, 17.
Która ma 17?
Ja.
A masz chłopaka?
Ja?
No masz czy nie chłopaka?
Nie.
A chciałabyś się umówić?
No.
Kurna, Dawida Jaspera spotkałem.
Witam cię, mordo.
Ej, mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie?
Nie, nie możesz.
Czemu?
Dawid Jasper.
Zajebiste włosy masz, zajebiste włosy.
Dzięki, ty też, stary.
Ale bym ci je tak wymiętolił, te guwencje.
Kurwa, chłopie, co ty gadasz?
Ale bym ci ją wymiętolił, to guwencje, a.
No to nieźle.
Dawaj, idę z tego megla, kurwa.